Cześć, dzień dobry. Mówi Dorota Freitag z kreatywnie.com. Dziś mam dla Ciebie temat spękań jednoskładnikowych, czyli technika decoupage, właściwie technika serwetkowa. I postanowiłam przy tej okazji porównać dwa rodzaje spękań. Jedne są producenta Pentart, a drugie są producenta La Pajarita. Ozdobię serduszka pleksi za pomocą serwetek. Mam serwetkę w takim bardzo małym formacie z motywem w kolorze niebieskim. Na drugie serduszko przygotuję motyw ziołowy i pierwsze co robię, to wyrywam motywy z serwetki. Jest to istotne dlatego, że gdybym użyła nożyczek, to każde cięcie tej serwetki będzie później widoczne, a chciałabym uzyskać możliwie zbliżony efekt do pomalowania tego serduszka ręcznie, w związku z czym przymierzam sobie motywy tak, żeby mi pasowały i wyrywam, strzępiąc brzegi. Ważny jest etap rozwarstwiania. Tutaj nic nie powinno nam zostać na wydruku, czyli warstwa z wydrukiem jest bardzo cieniutka i będzie to widać, że jest praktycznie przezroczysta. Ta mała serwetka ma aż 4 warstwy, a ta duża klasyczna obiadowa ma 3 warstwy. Rozwarstwiam każdy element tak, żeby został już tylko mój wydruk. Takie elementy nie pasują w całości do serduszka, dlatego że ono jest zaokrąglone. Dlatego jeszcze dodatkowo, żeby dobrze mi się przyklejały i żeby zmarszczki zrobiły się w miejscach, które ja wybrałam, nacinam go dookoła. Przy okazji porównam sobie dwa rodzaje kleju. Mam klej ultramatowy z Pentartu i później użyję kleju tak zwanego satynowego, klasycznego. No i teraz przekonałam się troszeczkę boleśnie, że ten ultramatowy niekoniecznie jest przeznaczony właśnie do pleksi. I że warto byłoby użyć jednak kleju bardziej śliskiego. Klej ultramatowy zdecydowanie lepiej sprawdzi się do papierów typu ryżowy, natomiast przy serwetkach ciężko się z nim pracuje, tym bardziej na takiej powierzchni jak pleksi, gdzie on zostawia białe ślady i każdy ruch jest widoczny. Ostatecznie nie będzie tego kompletnie widać, ale moje subiektywne odczucie jest takie, że lepiej go wykorzystać na innych powierzchniach niż pleksi i z innym rodzajem papieru. No więc powrót do kleju mojego śliskiego, ulubionego. To jest również produkt Pentartu. Jest to klej tak zwany satynowy, klej z werniksem, klasyk, z którym pracuję praktycznie od wielu lat. I tutaj już kompletnie bezawaryjnie sobie przyklejam moje serwetki, czyli najpierw daję odrobinę kleju na pleksi, następnie przykładam serwetkę i całość dociskam. Nawet zwykłym szkolnym pędzlem jestem w stanie to zrobić. I teraz co będzie lepsze?
Które spękania będą większe, które będą ciekawsze. Porównujemy Pentart i La Pajarita. Zaczynam od preparatu firmy Pentart, czyli na niebieskim serduszku mamy Pentart i nakładam dla mnie również testowo jedną warstwę preparatu takimi małymi ruchami na krzyż. To już robię zwykle właśnie w taki sposób, natomiast zazwyczaj nakładam dwie cienkie warstwy, żeby wzmocnić działanie preparatu i żeby spękania były większe. A teraz przechodzimy na zielonym serduszku do preparatu firmy La Pajarita. Wygląda identycznie, pachnie identycznie, ten sam rodzaj pędzla, nakładam takimi samymi ruchami na krzyż, znaczy krótkie ruchy i również jedna warstwa. Ten preparat powinien wyschnąć, pędzel do tego preparatu nie powinien być świeżo umyty, powinien być suchy, czyli bez wody. No i po wyschnięciu nie musi być tak super sucho na wiór, może być lekko lepki ten preparat. Sięgam po farbę kredową z La Pajarity w kolorze kwiat jaśminu i zaczynam od serduszka zielonego i co najważniejsze, używam pędzla gąbkowego, a nie pędzla takiego zwykłego, płaskiego, dlatego że ten pędzel pozwala mi nałożyć farbę w dużo bardziej komfortowy sposób. Jak widać, w farbie są jakieś takie lekkie zgrubienia, ale ja się tym zupełnie nie przejmuję. Serduszko jest zdobione od wewnątrz, będzie zamknięte, więc można spokojnie działać dalej. Suszarka wzmacnia spękania. Widać, że te spękania pojawiają się praktycznie od razu. Ciepłe powietrze powoduje, że są troszeczkę większe. Jadę gąbeczką przez kolejną część tego mojego serduszka, czyli przez część drugą. Zamalowuję również brzegi w tym przypadku. No i tym samym pędzlem gąbkowym od razu nakładam farbę również na moim spękaniu Pentart i właśnie na serduszku niebieskim. Pentart również popękał. Nie wiem, jakie jest Twoje wrażenie, ale dla mnie te preparaty nie różnią się kompletnie niczym. Spękania są identyczne, powstają w identycznym czasie i niestety z porównania kontra kontra wyszło, że po prostu mamy do czynienia z takim samym efektem, więc właściwie bez względu na to, czy dotrze do Ciebie preparat Pentartu czy La Pajarity, efekt będzie ten sam. Natomiast moja uwaga jest taka, że przy podwójnej warstwie lakieru do spękań, spękania są zdecydowanie większe, więc warto jednak sięgnąć po dwie warstwy cienkie, a nie jedną. Na koniec maluję te moje spękania, żeby było je bardziej widać, za pomocą farb mineralnych. To są farby firmy Flair i tu użyję koloru Trendsetter Blue, czyli taki piękny odcień jeansowego granatu i pozostawiam na 24 godziny do wyschnięcia, a przynajmniej przez noc. Drugą część serduszka, czyli tą zieloną z tymi ziółkami rozmarynowymi, pomaluję za pomocą koloru Green Queen.
On tutaj przy tym oświetleniu wydaje się intensywny, w rzeczywistości jest to odcień, który bardziej przypomina zieleń butelkową. Maluję sobie serduszko wewnątrz. Jedna cienka warstwa w zupełności wystarczy, ale ważne, żeby wszystko bardzo dobrze wyschło, zanim złożymy serduszko, dlatego że wilgoć, która będzie wewnątrz, spowoduje, że po jakimś czasie farba zacznie odpadać, czyli wilgoci się pozbywamy, czekamy cierpliwie jakieś 24 godziny i dopiero składamy całość. Pozostaje jeszcze to mało dekoracyjne łączenie, które tutaj mamy na brzegach. Ja do wykończenia tego właśnie łącznika stosuję taśmę dwustronnie klejącą i jakieś ciekawe satynowe wstążeczki. I niebieską wykończę za pomocą takiej kratki niebieskiej. I tutaj też użyję łańcuszka kulkowego. Te łańcuszki można zdobyć w sklepach biżuteryjnych. Jest więcej kuleczek, mniej kuleczek. Te kuleczki tutaj mam przeplatane takim zwykłym łańcuszkiem. No i moją właśnie tutaj kokardkę, czy właściwie wstążkę, najpierw przykleję za pomocą dwustronnej 6 mm taśmy klejącej dookoła serduszka, ukrywając brzeg. Docinam tak, żeby ładnie przylegała ta moja wstążka, a następnie za pomocą takiego ciekawego dynksu, tak to się mówi po poznańsku, zrobię kokardkę. Możesz to zrobić również na widelcu bądź na dowolnych patyczkach. Mi ten sprzęt wyjątkowo pasuje, lubię go używać i teraz zmierzę, ile jeszcze tych kuleczek powinnam dodać i wszystko łączę za pomocą kleju kropelka w żelu. Nie cierpię używać <laughs> tego kleju, bo zawsze mi się jakiś palec do czegoś przyklei. No ale jakby nie ma wyjścia, nie ma konkurenta ten klej. Bardzo szybko łapie, bardzo komfortowo się z nim pracuje. Trzeba jedynie bardzo uważać na to, żeby go po prostu nie dotknąć i żeby tak się nie stało, to używam po prostu patyczka takiego, jest to patyczek do szaszłyków i sobie dociskam zarówno moje kuleczki, jak łańcuszek i oklejam to serduszko dookoła. Także pracować trzeba ostrożnie, dlatego ciągle pod spodem mam ręcznik papierowy, żeby móc swobodnie odłożyć serduszko i żeby go nie pobrudzić. Łańcuszek praktycznie w ciągu kilku sekund przylega i takie ciekawe, delikatne wykończenie mamy gotowe. Do tego wystarczy tylko zawieszka i serduszko może być bardzo ciekawym dodatkiem do prezentu, czymś, co możemy powiesić w oknie albo na jakimś kredensie. Podobnie wykończę serduszko zielone, żeby było sprawiedliwie. Tym razem użyję wstążki satynowej w kolorze takiego zgaszonego pudrowego różu i do tego dodam podwójną kokardkę, którą zrobiłam z wstążki w kolorze oliwkowym i tym właśnie tym samym różowym za pomocą kleju kropelka. Przyklejam i patyczkiem dociskam. Trzeba docisnąć na kilka, kilkanaście sekund i kokardka zaczyna się trzymać. Mam nadzieję, że to bardzo, bardzo proste porównanie spodobało Ci się i przyda Ci się informacja, że te preparaty nie różnią się niczym i możesz ich używać kompletnie zamiennie. Moje wnioski są po to, żeby się nimi dzielić. Jeżeli potrzebujesz listy preparatów, których użyłam, to znajdziesz je w opisie filmu. Zajrzyj do mnie koniecznie na media społecznościowe. Mam nadzieję, że czujesz się zainspirowana do tego, żeby poćwiczyć spękania. Jeśli dawno tego nie robiłaś, ja nie robiłam tego chyba 100 lat. Pa!